Kiedy pani Teresa miała 7 lat, rozpoczęły się prześladowania jej rodziny za ukrywanie walczących z komunistami partyzantów. Rodzice byli więzieni i torturowani, a ją i rodzeństwo nazywano dziećmi bandytów. Dopiero niedawno jej rodzina została oczyszczona. Na sprawiedliwość musieli jednak czekać wiele lat. O niezwykle przejmującej historii rodziny Borychowskich z gminy Repki przeczytacie w artykule Bartosza Szumowskiego O stopień bliżej nieba. Łowcy pedofilów to nieformalne organizacje, które za cel postawiły sobie walkę z pedofilami. W sieci internetowej podają się za dzieci poniżej 15 roku życia i rozmawiają z dorosłymi mężczyznami, którzy wysyłają dzieciom nagie zdjęcia i proponują współżycie. Łowcy umawiają się z nimi, a spotkanie nagrywają, publikując je w internecie. Jakiś czas temu jeden z łowców umówił się z 32-letnim mieszkańcem powiatu siedleckiego, który proponował seks 14-letnim dziewczynom. Więcej na ten temat w artykule Justyny Janusz Widocznie mam problemy. Na łamach najnowszego wydania Tygodnika Siedleckiego prezes MKP Pogoń Siedlce Rafał Maletka mówi o aktualnej sytuacji finansowej i kondycyjnej Pogoni. O to, czy amerykański sen Pogoni jeszcze trwa i jaka jest w tej chwili rola Sławomira Kiełbusa w klubie, pytał Paweł Świerczewski. Przed maturzystami i absolwentami innych szkół niż średnie teraz jedna z poważniejszych decyzji w życiu. Gdzie się uczyć i czego? Czy zdecydować się na studia, czy na zdobycie szybkiego zawodu w szkołach policealnych? Ci, którzy chcą się nadal uczyć w Siedlcach, mogą narzekać tylko na klęskę urodzaju, bo do wyboru mają mnóstwo kierunków studiów w niemal wszystkich dziedzinach, począwszy od tych medycznych, po prawo czy budownictwo. Więcej informacji znajdziecie w naszym dodatku edukacyjnym.